Hejka, to znowu ja i Szogunka.
Siema.
I znowu nagrywamy. Z...
Dru- part two.
E, e...
Wydziody jedne!
Nie, nie!
Przestańcie w tej chwili nagrywać!
Nie, nie, e, e, nie, e, nie, nie.
Eee, eee, sorry za głosy z tyłu, ale to...
Sorry. E, to, to pies, to pies.
To pies, no, pies.
Tak, to pies, to pies.
E, wiecie, wiecie, że znowu zapomniałyście klucza?
No jeju, Szogunka!
No nie. To nie ja, to ty!
Szogunka, weź, cheese! No, o, fajny temat.
Cheese, ser, dobra.
Y, Wąż stąd,
Mega fajny.
Jeju.
Kasia.
Nie.
Kto cię tu zaprosił?
Chodź.
Jak macie nagrywać, to przynajmniej pod moją kontrolą.
No.
Pod moją kontrolą!
Tak, tak, ja mam taki fajny pomysł na ser.
Tak, chyba pleśniały.
Nie spleśniały.
Spleśniały ser.
Nie spleśniały ser.
Spleśniały!
Nie spleśniały ser!
La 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 la!
W ogóle co tu jeszcze ty robisz? Won do piwnicy, znaczy co nie, widzowie, widzowie, chyba wam się coś przesłyszało.
Przestań, nie idę nigdzie. To będzie sto procent pleśniowy ser.
Jeju, głupi żółty.
Um,
Nie, to ten temat akurat jest łatwy do zrobienia.
mów za siebie.
Czemu? Nie gadaj, że nie umiesz tego zrobić.
Laguje mi gra. I to bardzo.
Tam w piwnicy było tak zimno. W tej piwnicy było tak, tak, tak zimno!
No i patrz, wywaliło mnie.
A nie miałaś jej dać te ogrzewanie włączyć? Czemu to w...
Wywaliło mnie z gry.
O, szkoda, zaraz sobie wejdziesz.
Wywaliło mnie z gry. E, grasz... Sorry, ale musisz przegrać.
No sorry, no nie.
Sorry, ale tak.
No weź! Dzięki! A miałam taki ładny serek.
Nie ma za co.
Oj, dziewczyny, dziewczyny.
No możesz być cicho i wracaj do tej głupiej piwnicy?
I wreszcie teraz cię zamknę na klucz.
No, do... Szogunka idź się zamknąć.
Dobra, chodź.
Nie, nie!
Tak, idziesz, chodź.
Nie, nigdzie nie idę!
Widzowie na...
Pomocy!
Na, widzowie na chwilę się e, musimy wyciszyć nagranie.
Siedź drzwi.
Dobrze, dobrze, już, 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 je, już jesteśmy, Szogunka na chwilę wyjdzie, ale ja, ja, ja jestem i proszę się nie martwić.
No, wypad, idziemy do tej piwnicy.
O, o Kasi jest wszystko z nią w porządku, poszła tylko się umyć i poszła spanką. Jest dopiero dziewiętnasta, znaczy, no...
Już sprawa załatwiona.
O, no nie, już nagrywanie jest włączone.
No, aha, sorry.
Nie, dobra.
Ale zamknęłam no ją w piwnicy.
Okej. A włączyłaś ogrzewanie i... i a, zam, a zostawiłaś tam klucz?
Ta, włączyłam jej, no. Nie, chyba.
Chyba?
<laughs> Tak, chyba.
No jeju, no dobra, nagrywanie.
O nie.
No nie! No, no jeju! Czemu zostawiłaś tam klucz? Y, y, dobra, wyciszę na chwilę. Y, przepraszam widzowie.
Serio?
Dob- dobra, Kasia jak nam wróciła z drzemki i chcę wam... Op- y, dobra, gramy.
E, chcemy wam powiedzieć, że przejmujemy kanał Kasi.
Drzwi się rozwaliły. Co? Nie ma opcji!
Dokładnie. O, to jest postać z Genshina! To jest postać z Genshina.
Wy!
E, Fan.
Co to jest fang? No sprawdzaj, co to jest fang!
Sprawdzaj, Kasia, przynajmniej się teraz do czegoś przydasz.
Fang!
Fang.
Fang.
Kieł.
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 Boże, co jest?
Poczekaj, to ja, ja rysuję
Ja mam pomysł na to.
Ej, nawet nie pokazuję, jak wygląda kieł.
Terminatora.
Powinien pokazać.
Mm.
Stare baby, mamy iść na, na dwór.
Mam, mama powiedziała, że stare... Dobra, jesteśmy już, przepraszam bardzo. Ym, ym, Kasia, kaszojady przyszły.
Dzieciarnia.
Dobra, y, tutaj zrobimy piękne.
Nie, to wygląda jak, nie wiem. A chociaż strzałeczka na te, na te kły.
Nie.
No bo nie będą wiedzieć, że o to chodzi, nie? I wezmą tutaj jakiegoś dinozaura.
Dobra. O, jakie piękne oczy. Dobra, to niech będzie różowy slajmik.
X D. I strzałeczka na te kły.
Nie, nie trzeba.
No weź, strzałeczka na te kły będzie najlepsza.
Nie trzeba.
Ale jak dasz strzałeczkę na kły, będą lepiej ten robić to.
No ale wszyscy wiedzą, że o to chodzi. O, w ogóle ja sobie w tej rundzie chyba trochę poczekam. Co porabiacie?
E, odpisz może mu.
No, nie mów, że mnie wywali znowu z serwera.
A nie, albo nie.
Nie, dobra.
Czemu macie wywalić?
Nie wywaliło, no bo wcześniej...
Odpiszesz mu?
Nie. No ale, ale czekaj chwilę.
Bo zaraz się wkurzy. No dobra, narysuj tą strzałeczkę.
Pierw narysuję niebo, okej?
Okej.
No, czemu mnie nie łapie?
Czemu nie chcesz mu odpisać?
No, pierw narysuję niebo, Kasia.
Dobra, dobra, już narysowałem.
No, czemu mi nie chce pokazywać, co maluję?
No jeszcze niebo robię takie coś.
Lol.
Co jest, szogunka?
Nie chce mi pom- nie chce mi pokazać, co ma...
A, twój jest czasem błąd. To zaraz powinno ci przejść.
Ja nie mogę. Przyszły, wyszły, zostawiły otwarte drzwi, no dziady jedne, no.
O, podobne są do szogunki.
Eee!
Co jest?
No bo w piwnicy przecież nie zamknę. Znaczy co? Nie. Nic nie mówiłam. Proszę sobie nie przeszkadzać.
Okej, dobra. Y, musieliśmy, musieliśmy coś zrobić.
Mała drama.
Musieliśmy coś zrobić z Kasią, bo... Y, ale jednak nie da się jej znowu dać do piwnicy, niestety.
A widzicie?
Ona się strasznie wyrywa.
Um, wcale, że się nie wyrywam.
Nie wcale. Kasia... A kto się właśnie wyrywał, kiedy próbowałam cię włożyć do piwnicy?
Ty.
Jak mam się wyrywać, kiedy próbuję ciebie włożyć do piwnicy?
<laughs> Nie wiem.
Powiedz mi. Powiedz mi.
Ja nie wiem. <clears throat> Ja jestem głodna. Nie dawałyście mi jeść tam w piwnicy.
Powiedz mi. Powiedz mi tu. Daliśmy ci krakersy, nie, nie, nie przesadzaj.
Nie histeryzuj.
No właśnie. Typowa baba.
No szybko, bo mam mało czasu!
Ktoś tutaj dzisiaj chyba przegra.
Nie.
Boże! To jest najpiękniejsza rzecz na ziemi.
Co?
No to co szokulka ma.
Nie, moje jest ładniejsze. Moje jest piękne.
Tylko, że to bardziej paszcza, a nie kły. Nie kieł.
No kły ma.
No ale powinno... A, obie powinniście zrobić strzałki na te kły.
Nie. No widać, że to...
Dobra, ciekawe co ten, co narysują.
Zobaczycie, jakie piękne szogunka narysowała.
To jest szagunki ogólnie. Zagłosuję na nie, bo tutaj jest najładniejsze od niej. Co to, co to w ogóle jest?
Ja na tego kota w ogóle.
To są kły, które...
Ale widać, że ludziom się mój najbardziej podoba.
No.
No tak, jest akurat najładniejszy z tych wszystkich.
No.
No.
One są wszystkie beznadziejne, że tak powiem.
To, o, to jest.
Eee, dam na tego wampira.
Ja na to dam. Z krwią.
Na co?
Jest, znaczy family friendly.
O, ej.
Jakie serduszka. Family friendly. O, to jest moja.
O, teraz dam na twojego Sejma.
Slajmik.
Żeby slime.
Ej, teraz ty wygrywasz. No.
Lol. Ej.
Salla kadula kamina makarena, seldo chutana mina sadela, salla kadula.
Jak ona zna ten cały tekst na pamięć?
To nie są prawdziwe słowa.
No.
Aha.
Mówiłam ci, że oszuję. Ym,
Dawaj na e, moje, jeden na twoje. Dawaj. Trzy, cztery, no dawaj.
pierw na moje.
Dobra, dałam.
Salla kadula kamina.
Szlaczek.
No co dajesz na kota?
No kota tam.
Bo ja uwielbiam koty. I love koty.
Czemu nam nie pokazuje tych monet?
Nie wiem.
Patrz.
I love kotki.
Ja uwielbiam zwierzęta.
Zwierzęta są the best. Ja na twoje.
Jak są zwierzęta po angielsku?
Animals.
No.
I love animals.
W ogóle ty, przy, ty wygrałaś ze mną.
To ja.
Ej, właśnie. Ja się was pytam, jak są zwierzęta, a przecież ja mam tłumacza w ręce.
Ale ja mam chyba trzy, trzecie miejsce czy czwarte?
Jest! Drugi raz wygrałam!
Ale to, to, to było w poprzednim odcinku.
G G! G G G G
Speed karmy. Lol.
Lol. <laughs> Dobra.
Ciekawe, co teraz będzie za ten.
Something far away.
Far away.
Ej, no włączmy Run away.
Muzyczkę w tle.
Nie, weźcie.
No włączmy jakąś muzyczkę w tle. Przecież to...
Wy, będzie, wy będziecie ten, e, ją śpiewać,
Dobra.
Nie,
a...
No może lepiej nie.
nie, telewizja.
Co to jest?
Telewizja.
Telewizja chyba.
Nie, to nie jest telewizja.
No sprawdź.
Telewizja to jest T V.
Telewizją?
Nie, naucz się pisać. Przez V.
Mi się, mi się wydaje, że to jest...
Telewizja, dobra. O dobra, ja mam dobry pomysł na telewizję.
Ja też. Nie jest tak.
Ciekawe, jaki ty masz pomysł.
Bardzo mega fajne.
Ja też.
O Boże. A później się okaże, że same kupy tutaj będziemy mieć.
Ej, co tu się stało, lol?
Co jest?
X D.
Jak się robi to?
Co? Czekaj, nie mogę po prostu tym narzędziem tego zrobić. No w sumie tak jest łatwiej.
To będzie krzywe i to strasznie.
No trudno, Kasia!
Popatrz na to, co Szogunka robi.
Ale ja nie szogunka.
Ale przynajmniej ona ładnie to robi.
No dzięki, wiesz? Ale ty miła w ogóle.
A później się jeszcze raz okaże, że ty wygrasz. Bo ja będę błyczała. To będę zaś siedziała w piwnicy, naprawimy drzwi.
Cicho bądź.
Yy, czekaj, ja, ja chcę siedzieć w piwnicy? Być tam zamknięta?
Co jest to nie tak?
Nie wiem. Co to tam się stało, kurde? A co tutaj?
Ja mam mega plan na to.
E,
Zawsze nie lubiałaś. I kiedy wci- tam wciskaliśmy, to leczyły.
e, dokładnie.
Znaczy co nie?
Co?
Co?
Nic, nic, nic.
Tak, ona mnie zamykała w piwnicy.
Nie, nie. Dobra, już jesteśmy. Kasi nie ma. Kasia, cicho bądź. No niestety, no albo dobra, powiem im. Niestety nam się piwnica zepsuła.
Dokładnie. <laughs>
I musimy ją znosić. On... Co? Tylko jeszcze dwie minuty?
Co? Musicie mnie znosić? Czekaj, czyli
Czy... Stop, stop, stop!
Przegram z wami.
Mm.
Dobra, nie, ja...
Kto by się tego spodziewał?
będziecie mnie znosić, ja nie <laughs> mogę.
Wiecie co? Ja zrobię.
To zniesiecie jajko, w który, z którego się wykluje.
Ja mam dobry pomysł, ale chyba jest zbyt ambitny.
Jaki?
Że zrobię taką wychodzącą postać z telewizora.
To chyba za, za mało czasu masz.
Dokładnie.
Okej, rączka tu jest i jeszcze buźkę zrobię.
Nie pytaj, co robię, proszę cię.
Jeśli ktoś będzie się, boi się strasznej rzeczy, to proszę wyjść albo przewinąć chociaż.
Przewinąć, nie wychodzić. Nie, zaraz, czekaj, przecież to wasz filmik, nie mój.
No właśnie. Nie czepiaj się.
Więc...
W ogóle po co ty tu jesteś?
No bo wyszłam z piwnicy, bo się zepsuła.
No to już wiem.
Kończy wam się czas. dwadzieścia sekund.
No co ty nie powiesz, Kasia?
Ale ten gość jest chyba za bardzo uśmiechnięty na złego gościa. Szybko tło jakieś. Ładniejsze w telewizorze.
Takie.
Dobra, może być.
Zepsułam, dobra, trudno.
Ja mam piękną pracę.
Nie udało mi się. Miałam taki plan na telewizję taką starą, z takimi muszkami, ale mi nie
Jaki...
O wiem.
wyszło całkiem.
Naruto?
Widzisz?
Ale Naruto fajne, ja lubię Naruto. A widzę, co ty chciałaś zrobić, ale niestety na twój nie głosuję.
No, nie udało mi się.
A w ogóle to pierwszy pewnie nikt nie zagłosuje.
Wykradniecie taki
O, już prawie, lol.
Ej, no rzeczywiście.
Ej, o której idziemy spać?
E, nie idziemy spać.
Szósta siedemdziesiąt.
Ja nie idę spać.
Nie ma takiej godziny.
Cicho bądź!
Wypijemy energetykę i
Czyli siódma dziesięć.
O, to jest moje, to jest moje, głosuj na moje.
No, tam.
Co, ja nie piję energetyków? Weźcie się ogarnijcie.
Ja też nie.
Ja też nie.
Raz się tylko napiłam.
<laughs> Raz się napiłaś, a ja zero razy i nigdy nie będę piła energetyków.
Co, jakim cudem to...
A,
Może kiedyś się napiję, ale...
a nie, przegrałaś.
Co? Z takim czymś? Co to ma być?
A, mam cio.
Z taką kupą...
No, z tym przegrałam. W ogóle tu jest... Um, nie powiem co.
Co?
Co tu jest?
Ja mam... Ja wiem, co to jest.
Ja też wiem, co to jest.
No dziwnie by było, jakbyście nie wiedziały, dziewczyny.
<laughs>
W ogóle tutaj my mamy taki babski wieczór.
E, tak, no. Bo dzisiaj śpimy...
A macie jakieś przekąski?
Ja...
Dzisiaj...
I mama chyba coś kupiła, nie? Bo przed chwilą wróciła ze sklepu, z długich zakupów.
Co?
No drugi ser.
A co kupi... Co kupiła? Ej, pamiętacie, jak o czwartej w nocy jeździliście na deskorolkach, na rolkach i w ogóle?
Coś tam kupiła.
No tak, tak, pamiętam.
Ale mnie brzuch boli.
Skakaliście na piłkach?
iks de.
Dobra, już jesteśmy, ale...
Zagramy jeszcze jedną rundkę i kończymy odcinek.
Dokładnie.
Takie coś wygrało.
No cicho, bądź wracaj do piwnicy już.
Kurde,
No właśnie,
Dobra?
za dużo ludzi ogląda takie filmy.
mamy ci dość.
Naruto! Ty Sasuke! Sasuke! O, Sasuke sobie poszedł. O! Postać z Genshina! Nie pamiętam, jak się nazywasz! Ja!
Czekaj, czekaj, czy ty wymieniasz po kolei anime? Czy co?
Postać z Genshina to twoim zdaniem jest anime?
Nie, nie wiem. Ja mam, nie, nie mam pojęcia, co to jest właśnie. Dobra, co to jest?
Postać z Genshina! Genshin Impact!
Co to jest?
Gra!
E, co? Co? Jaka zaś gra?
Co to było?
Nie wiem.
Co to była szogunka?
Nie wiem.
A, a nie, nie! Ona mnie porywa!
No na pewno.
Postać, którą my porwaliśmy, ona mnie porywa!
A dobra, muszę...
Venti. A to był chyba Venti? Czy ktoś?
Szkoda, że mnie brzuch boli.
Ale ładny ma skin ten.
No, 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 bo,
<laughs> Bo będzie zamordowała się.
Kolorowy.
no bo to jest postać z gry
Widzisz,
Właśnie.
Genshin Impact.
errora ci wywaliło.
No trudno.
No, ja też tak mam.
Ja też.
G G, lol. trzydzieści sekund. Gen.
Impact.
X D.
Ona chyba nie wie, o co ci chodzi.
No chyba tak. Ale to jest skin. Ba batery. Co to jest baterii?
No miałeś sprawdzać.
Batery.
Ryj.
Dwa ty.
Batery?
No.
Bateria.
O, to ja mam mega dobry pomysł.
Macie baterię narysować.
Baterie, bakterie czy baterie? Bakteria?
Ba, bateria.
Bateria czy bakteria?
Bateria!
Ja.
Nie, ja chcę bakterię.
Bez k.
Ja chciałabym bakterię.
Ale baterię jest chyba łatwiej narysować. No weź się tak nie śpiesz.
Nie.
Wystarczy małe jakieś dziwne tło. Bo ona jest mała.
Ej, ja mam chyba plan, ale taki bardzo angażujący się.
Jaki?
Zrobić pilota, gdzie widać pi- baterię.
Jakiego pilota?
No, z telewizora.
O nie, to za, za bardzo ten, za, za trudne to będzie.
Zamy, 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 zawymyślate.
No. Za ambitne. O, za ambitne, tak.
Zbyt ambitne.
No.
No.
Nic nie może być zbyt ambitne. <laughs> X D.
Dobra, zamknij się albo idź do piwnicy.
To będzie farma, ten, marka Dream.
Co znaczy?
Robię markę Dreama.
To wygląda jak O, czyli O.
Nie jest na pewno. To czekaj, zaraz będzie ładniej wyglądało. Tylko dajcie mi chwilę.
Ale mówi teraz o moim.
Aha.
Nie, odwrotnie.
Ej, no pojeździmy później po, na rolkach, Kasia.
Co ty no? No dobra, dobra.
Nie wzięłam rolek.
A jak mnie więcej nie zamkniecie w...
Ale Kasia ma.
Jak mnie więcej nie zamkniecie w piwnicy.
Cicho bądź.
Dobra.
Czy ktoś cię pytał o zdanie głosu?
Tak.
Kto?
Chcesz jeździć na rolkach.
Cicho bądź.
To wygląda na jak jakieś największe gówno.
<laughs> A jak ty wie, wiesz, jak wygląda największy. Może to twoje było? Ile metrów?
Co?
Albo kilometrów bardziej.
Lol.
Co wy?
Co ona tu za skojarzenie ma? Lol. Człowieku. Ty się ogarnij.
Tu, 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 tu.
Nie no, ty idziesz do domu.
Zmieści mi się?
What? To, co było narysowane? No nie wiem.
Dre.
Zależy, ile ma długości.
A.
I like mózgu Julii.
Musicie. A bardziej ty musisz, Jula.
Co? Czekaj. To wygląda się. Dobra, dream.
Musisz?
Co muszę?
No ty.
Tak. O nie, najgorzej! Jedna minuta? Co tak szybko to? Nie. Może zielony? Nie.
Takie... Nie takie zielone. Takie inne zielone może.
Żółty może. Tak?
Eee, ziewać mi się chce. Spać mi się też chce. Jeść chcę lody te. Co? Co ja gadam? Czy ty serduszka rysujesz?
Nie. Nie.
Czy ty... Dobra.
Julia malująca serduszka? Jeszcze tego nikt nie widział chyba.
<laughs> No dokładnie. <laughs>
Moja dusza jest ka- jak kamień. Znaczy bardziej serce.
Dokładnie. Jakim cudem... Dobra, jeżeli Jula robi serduszka, to jest rzadkość dosłownie.
No.
Czemu?
Bo ty masz normalnie serce, nie wiem.
Dobra, nie, no nie udało mi się. Z kamienia serce ma.
No.
No.
No przyznam.
Albo może z węgla serce.
Czy to, czy to... To chyba nie są baterie, to są prędzej papierosy!
Nie.
Tak samo to.
Dokładnie.
A, a to jest to, co ty chciałeś zrobić. O! Kasia! Kasia! Ej, no ale to jest to, co ty chciałeś zrobić. O nie, trzeba się pośpieszyć, bo...
On miał taki sam pomysł jak ja, widzisz?
No.
Pirat i...
Odcinek ci...
Pirat i...
Kasia, ej, odsuń
No dobra, siadaj tu.
O, ale ładne to
się!
Dobra.
Które?
jest, to.
Ale to też jest ładne.
Plus minus. Ale to też w sumie.
Ja też zrobiłam plus minus, wiesz?
Serio?
No. A tu też jest plus minus, ale to jest ładniejsze.
A.
O, to jest moje. Dream.
Bo...
Boże.
Ale szczerze ładniejsze jest to to.
Ej, ale wygramy to.
No nie wyszło ci to. Ała, nie w twarz! Tylko nie prosto w twarz, tylko nie prosto w serce.
Ej, jak my to wygramy.
Tylko nie prosto w twarz, tylko nie prosto w serce.
X D.
Nie chcę więcej, nie chcę.
Ja pamiętam tą piosenkę kiedyś mój brat...
O nie, przedłużył się czas!
Kiedy...
Kończymy, widzowie, do widzenia. Dziękujemy za oglądanie.
Kiedyś mój brat mega dużo tę piosenkę...
Dziękujemy za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę i ten.
No czekaj, no ja chcę, wie... ja chcę wiedzieć, kto ten wygra.
Ale o, moje jest w finale, no.
O, to...
Dobra.
Ale to bez sensu. Czemu moje nie jest w finale?
Czas, czas, czas.
Nie, może ja wygram.
Czas.
Wiem, Kasia! Można przecież, przecież o minutę przedłużyć, nie?
No to...
Nie wiem.
No, nie wiem, ale wtedy będzie się dłużej ten wstawiało.
No trudno, no. Ja chcę wiedzieć... Aha. No to...
Dziękujemy za oglądanie, do widzenia i zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale i komentarz.
Zostawcie...
Pa!
Pa!